Podziękowania dla patronów, to dzięki Wam powstają materiały takie jak ten i mam nadzieję, że powstaną kolejne. Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem będzie bez wątpienia wielkim hitem. Zapewne wielu z Was jest ciekawych, co pokaże C D Projekt Red w swojej produkcji i jak ugryzie temat Cyberpunka. Dzięki ścisłej współpracy z Mike'em Pondsmithem mamy pewność, że gra będzie wierna papierowemu oryginałowi i zgodna z wizją twórcy systemu R P G. Jednak obok gry Redów powstało multum tytułów opartych na idei Cyberpunka. Wciąż wychodzą nowe gry z gatunku indie, próbujące zmierzyć się z tym tematem. Oto dziesięć gier, w które warto zagrać przed zagraniem w Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Wiem, że to nie wszystkie tytuły, a zaledwie niewielki ich wycinek. Postanowiłem wybrać gry triple A, nie skupiając się tylko na tytułach najnowszych, ale na tych, które temat potrafiły ugryźć w ciekawy sposób. Jeśli film się spodoba, dogram część drugą z grami indie, gdzie o cyberpunkowy temat jest o wiele łatwiej, a może i część trzecią z jeszcze innymi grami. Niemniej, czekasz na Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem? Zagraj w te tytuły, na pewno nie pożałujesz, a wczujesz się w duszny klimat przeludnionych miast, cybernetycznych wszczepów i wszechobecnych neonów. Blade Runner. Tak, to dość oczywisty wybór. Blade Runner od kultowego swojego czasu Westwood stanowi pomost pomiędzy książką a filmem. Nie tyle fabularny, co bardziej ideowy. Wizualnie korzysta ze świata wykreowanego przez Ridleya Scotta. Twórcy z ogromnym pietyzmem wykreowali lokacje znane z filmu, po których porusza się Roy McCoy, który, tak jak Deckard, jest łowcą androidów. Sprawa tym razem dotyczy masakry w sklepie ze zwierzętami, za którą odpowiadają replikanci. Te elementy są bardziej wierne książkowemu oryginałowi. Roy na swojej drodze spotyka mnóstwo postaci znanych z filmu. Mało tego, mamy czasami wrażenie, że depczemy Deckardowi po piętach, bo obie historie dzieją się jakby obok siebie. Adaptacja na grę wideo wyszła wręcz genialnie. Klimat, pomimo dość kiepskich warunków sprzętowych jak na tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy rok, oddano idealnie. Gra też zachwycała swojego czasu świetnie wykonanymi cutscenkami, których co prawda za dużo nie było, ale zachwycały jakością. W dobie dość sporego parcia na grafikę trzy D Westwood podjął jedyną słuszną decyzję, aby gra miała prerenderowane animacje z postaciami wykonanymi z wokseli. Przez to pomimo upływu lat aż tak się nie zestarzała i do dziś potrafi się podobać. Warto wspomnieć o nieliniowej rozgrywce, która dzieje się w czasie rzeczywistym. Każda gra różni się od innej przez to, że inne postacie są replikantami, a fabuła prowadzi do kilkunastu różnych zakończeń.
Twórcy nie zapomnieli o gadżetach znanych z filmu. Test Voight-Kampffa czy użycie Espera do obróbki zdjęć także się pojawiły w zasadzie w formie znanej z filmu. Blade Runner to dziś kultowy tytuł, po które chętnie sięgają coraz nowsze rzesze graczy, a do tego duszny klimat cyberpunku, który jest obecny niemal w każdej klatce, czy to filmu, czy gry. Deus Ex. Seria trwa od dwutysięcznego roku, jest to jedna z najbardziej rozpoznawalnych cyberpunkowych marek na rynku. Pierwsze dwie są już mocno archaiczne pod kątem prezentacji, ale nadrabiają genialnie rozpisaną fabułą, która przypadnie wszystkim osobom lubującym się w teoriach spiskowych. Od części pierwszej gra oferowała otwarte misje, do których można było podejść wedle własnego upodobania. Nad dwoma pierwszymi czuwał Warren Spector, który jest uznaną postacią w branży gier wideo. Druga część Invisible War oferowała trochę lepszą grafikę, ale klimat oryginału pozostał. Bohatera można było rozbudowywać kolejnymi wszczepami, które wpływały na mechaniki gry. Dwie kolejne części opowiadały historię Adama Jensena, który po ataku terrorystycznym stał się pół człowiekiem, pół maszyną. Tematy oryginału powróciły, choć przyznam, że dzięki odświeżonej formule nadal gra się broni. Multum wszczepów ponownie wpływały na sposoby przejścia kolejnych misji. Wszystko okraszone fenomenalną muzyką Michaela McKenna, która wpisała się w klimat cyberpunka idealnie. Seria Deus Ex to sztandarowy przykład nurtu, bo hołduje niemal każdemu aspektowi tegoż, a przy tym to świetne gry, w których sam decydujesz, czy chcesz być maniakalnym mordercą, czy duchem, który przez całą grę nikogo nie zabił. Do dziś to fenomenalny tytuł. Bioforge. Tytuł, który nie jest klasycznym przykładem nurtu cyberpunk, ale mieszaniną tegoż z dark science fiction. Elementem, którego brakuje, jest miasto, tutaj zamienione na bazę na księżycu Daedalus. Wcielamy się w bezimiennego bohatera, który wbrew swej woli został zamieniony w cyborga przez niejakiego doktora Mastabę. Naszym celem jest dowiedzenie się prawdy o sobie, zbadanie tajemniczego kultu i oczywiście ucieczka z księżyca. Gra pod kątem mechaniki przypomina Alone in the Dark lub bardziej rozpoznawalny Resident Evil. Swojego czasu gra była zaawansowana technologicznie, bohater po odniesionych ranach utykał, a na jego ciele była widoczna krew. Dziś gra jest mocno archaiczna, sterowanie jest ciężkie, a poziom trudności nawet na swoje czasy był dość wysoki. Ale w zamian gra oferowała interesującą fabułę i świetnie oddany klimat stacji kosmicznej. Dziś to zapomniana gra, ale wciąż potrafi wciągnąć na długie godziny. System Shock. Kolejna gra, nad którą pracował Warren Spector, tym razem jako genialny haker lądujemy w bazie kosmicznej Citadel, gdzie rządzi sztuczna inteligencja Shodan. Naszym celem jest jej wyłączenie, jednak szybko się okazuje, że to właśnie ona pozbyła się mieszkańców, zamieniając część z nich w cyborgi. Od teraz obok nadrzędnego celu będziemy próbować opuścić niegościnne środowisko. System Shock to dziś kultowy tytuł, pomimo że wizualnie postarzał się okrutnie, nadal zachował niepowtarzalny klimat zaszczucia w opuszczonej Bazie. I choć klimaty cyberpunkowe wydają się trochę bardziej odległe, to wciąż wiele elementów z nurtu pozostaje na swoim miejscu. Gra oferuje też ciekawy przykład rozgrywki, gdzie nie stawia się na liniowe pokonywanie poziomów, ale daje w zasadzie dostęp do całej bazy i umożliwia dowolne jej eksplorowanie. Nieliniowa rozgrywka powoduje, że poszczególne zadania można wykonywać w dowolny. Również sprytnie rozwiązano poziomy trudności, które ustalamy wedle własnego upodobania, tworząc grę, w jakiej najlepiej się czujemy. Pomimo upływu lat System Shock nadal ma to coś, co nie pozwala się od niego oderwać, a przy tym nieustannie trzyma w napięciu. Snatcher. Cóż może być lepszego niż Cyberpunk od mistrza Kojimy? Całkowicie zapomniany tytuł, w zasadzie niedostępny dla polskiego gracza, dziś stanowi święty greal każdego kolekcjonera. Snatcher opiera się na pomyśle Blade Runnera. W mieście pojawiają się cyborgi nazwane Snatcherzy, którzy przejmują ciała i role żyjących osób. Powstaje specjalna jednostka Junker, której zadaniem jest odnalezienie i wyeliminowanie wrogich maszyn. Hideo nie krył się specjalnie nawiązaniami do filmowego łowcy androidów. Niemniej gra jest prekursorem gatunku visual novel i jest to dość specyficzny tytuł, mocno statyczny, oparty na ścianach tekstu i delikatnie animowanych obrazkach. Jednak pod osłoną dość kiepskich mechanik kryje się ciekawa, wciągająca fabuła, wpasowująca się idealnie w nurt cyberpunku. Dziś to gra, w którą ciężko się wkręcić, ale jeśli szanujecie przykładanie się Kojimy do detali, bez wątpienia Snatcher także was zachwyci. Mnóstwo informacji, świetnie nakreśleni bohaterowie i świat. To jedna z tych gier, o których mało kto słyszał, a jeszcze mniej osób grało. Jednak warto, choć cena za tytuł z angielskimi napisami jest okrutnie wysoka. Angel Devoid: Face of Enemy. To gra będąca przedstawicielem wymarłego gatunku interactive movie, gier, które głównie opierały się na całych tonach filmów F M V z aktorami. Dziś mało kto jeszcze gra w takie gry, ale Angel Devoid jest najbliżej filmowego cyberpunka ze wszystkich wspomnianych gier. Wcielamy się w Jake'a Harda, który ściga tytułowego przestępcę Angel Devoida. Wskutek wypadku traci możliwość mowy, a na domiar złego poprzez chirurgię plastyczną zostaje mu przeszczepiona twarz Angela. Od teraz ścigany przez łowców nagród będzie starał się odnaleźć złoczyńcę i oczyścić swoje imię. Choć fabuła nie jest może jakoś specjalnie odkrywcza, Angel Devoid nadrabia to fantastycznym klimatem miasta Neo City. Cała gra została wykonana w prerenderowanej grafice w stylu neogotyku, któremu hołdował właśnie Blade Runner. Jest to gra typowo przygodowa, gdzie wałęsamy się po lokacjach, rozmawiając z postaciami i od czasu do czasu używamy pistoletu. To tytuł z zeszłego wieku, nie ma co oczekiwać tutaj wymyślnych mechanik, to bardziej film, który obserwujemy oczami bohatera. I choć za dużo w grze do roboty nie ma, warto się skusić choćby po fantastyczny klimat cyberpunkowego miasta. Dreamweb.
Kolejna zapomniana gra, w którą mało kto w zasadzie grał. Dreamweb mógł poszczycić się całkiem ciekawym konceptem. Gra była przedstawiona całkowicie z góry, co mogliście chociażby zaobserwować w znanym Hotline Miami. Tytuł opowiadał o Ryanie, któremu w śnie dziwny byt każe wyeliminować siedem osób, które chcą doprowadzić świat do chaosu. Niewątpliwie niezła jest tutaj fabuła, dodatkowo rozbudowana przez fizyczny dziennik szaleństwa dołączany do gry. Zdrowie psychiczne bohatera i jego pobudki szybko są poddawane pod wątpliwość, co czyni z Ryana antybohatera. Autorzy postanowili też mocno utrudnić życie graczom. Mnóstwo przedmiotów można podnieść, a tylko kilka z nich jest potrzebne. Nie pomaga też to, że wiele postaci można zabić, skutecznie blokując sobie drogę do ukończenia tytułu. Niemniej ciekawa oprawa, fabuła i trochę scen gore zasługują na przyjrzenie się tej produkcji, choć nie jest to tak klasyczny cyberpunk, to klimat Blade Runnera jest odczuwalny. Dreamweb to dzisiaj zapomniana perełka, która w dobie powracającej mody na retro potrafi zabłyszczeć. Syndicate. Słynny tytuł od Bullfrog to doskonały przykład nurtu cyberpunka. Pracując dla korporacji, kierujemy czterema agentami przez przeróżne misje. W międzyczasie ulepszając ich ciała, konstruując lepszą broń, porywając naukowców i niszcząc inne korporacje. Gra dziś może się troszkę zestarzała, ale nadal cieszy klimatem, a izometryczna grafika nawet dziś potrafi się podobać. Niestety tytuł miejscami trochę nudzi. Misje stają się powtarzalne, a sama rozbudowa naszego imperium w zasadzie jakoś mało ciekawi. Jeśli jednak spojrzymy na grę przez pryzmat cyberpunka, to doskonały przykład gibsonowskiej wizji. Walki korporacji, pranie mózgów, ogromne miasto i ludzie stający się cyborgami. Warto zagrać, choć wątpię, aby ktoś z Was jeszcze w to nie grał. To doskonały tytuł, który idealnie wpisuje się w nurt cyberpunka. Bloodnet. Bloodnet to trochę inne ujęcie cyberpunka, bo dochodzą tutaj wampiry. Bohater Ransom Stark zostaje ugryziony przez jednego z nich i w ciele zaczyna postępować infekcja. Będzie to miało wpływ na jego samego, ale i postacie, które mu towarzyszą. Gra jest połączeniem przygodówki point and click z grą R P G. Wampiryzm bohatera wpływał na postacie, które odnosiły się do nas z dystansem lub strachem. Mało tego, Ransom nie panuje nad swoim głodem, przez co może ugryźć towarzysza, wzbudzając wśród swojej ekipy podejrzliwość. Oczywiście nie zabrakło cyberprzestrzeni, a raczej jej pff, artystycznej wizji. Bloodnet się mocno zestarzał. Dziś to wyjątkowo archaiczny tytuł, choć klimat cyberpunka wciąż jest w niej odczuwalny. Historia jest niezła. Jeśli jesteście w stanie przełknąć prerenderowaną grafikę z początku lat dziewięćdziesiątych, będzie to całkiem ciekawa przygoda. Hell, a cyberpunk thriller. Jednak z gier z czasów, gdy modne były F M V. Hell jednak nie wykorzystywał aktorów, a prerenderowane postacie, które na rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty Wyglądały dość paskudnie, ale to nie było siłą gry. Gra oferowała wybór postaci męskiej lub żeńskiej. Jako Gideon lub Rachel próbujemy dociec, czemu rząd wydał na nas wyrok śmierci. Gra w dużej mierze polegała na rozmowach i rozwiązywaniu puzli w postaci przeróżnych kodów. Co ciekawe, w trakcie gry mogliśmy werbować towarzyszy, a każdy posiadał swoje przedmioty. Wyrzucając kogoś z grupy, traciliśmy też wszystkie przedmioty, które posiadał. Gra oferowała ciekawy styl graficzny cybergotiku, który w grach pojawia się dość rzadko. Hell oferował ciekawą historię, choć trzeba się nastawić, że osiemdziesiąt procent czasu spędzisz oglądając niekończące się scenki dialogowe, a akcji jest tutaj dość mało. Ale takimi prawami rządziły się przygodówki z lat dziewięćdziesiątych. To wciąż ciekawy tytuł pod kątem fabularnym, bo pozostałe elementy niestety dziś dość poważnie straszą. Gier z nurtu cyberpunku jest sporo. Jakie według Was tytuły powinno się ograć przed Cyberpunkiem dwa tysiące siedemdziesiąt siedem? Może pojawią się w kolejnej kompilacji FunFacts.